Jeśli masz coś uderzyć, to zawsze uderzaj przodem. Dlaczego? Tu mamy wszystko to, co nam ratuje życie. A więc zderzak, podłużnicę. Najczęściej jednak kierujący pojazdami obracają samochód i biorą to uderzenie z prawej strony. Niestety, ale bardzo źle. Dlaczego? Tu mamy tylko tyle, tak naprawdę tylko tyle, 10 centymetrów. Testy zderzeniowe czołowe 40% wykonuje się z prędkością 64 na godzinę, natomiast te uderzenia boczne, tak zwany test słupa, 29 na godzinę. I to jest odpowiedź. Nie zastanawiaj się, po prostu wal przodem.